Doberek, dzień doberek. Czekamy jeszcze na YouTube'a, jak tylko pokaże mi się tutaj w programie, że jesteśmy online. Mam nadzieję, że za chwilkę, jeśli mnie widzisz na Facebooku, e, jeśli mnie słyszysz, puść mi paluszek, puść mi serducho, wypisz, napisz coś w komentarzu. Jesteśmy już też na YouTubie. Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj zapytamy o zdrowie kobiet, ponieważ dzisiaj ósmego marca, czyli nasz Dzień Kobiet. Także dzisiaj rozmawiamy o zdrowie kobiet, o zdrowiu kobiet. Ja dzisiaj e, zastanawiałem się nad tym, w jaki sposób mógłbym w tym roku uczcić to święto. W tamtym roku, e, jeśli mnie oglądałeś, jeśli wiesz, napisałem wiersz. E, co roku wiersz, wiersza nie będę pytał, bo już pisał, bo nie będzie to już e, e, takie ciekawe. Natomiast dzisiaj e, wymyśliłem sobie coś takiego, że e, wyszukałem osiem najbardziej typowych problemów zdrowotnych naszych kobiet. Wybrałem je i zastanowimy się nad tym, co jest numer jeden powodem tych chorób, czego jest nadmiar, że powstają te choroby, a czego może być niedobór. Natomiast bardzo mocno pragnę podkreślić, że to będzie bardziej takie opisowe i takie ogólne podejście do tematu w przypadku każdej, każdych z tych objawów, ponieważ praktycznie na każdy z tych tematów jest już odrębny film, który wkleję pod spodem. Czyli na przykład jeśli masz problem z chorobami serca, pod spodem znajdziesz film, jak znaleźć swój powód, coś, co spowodowało, że akurat masz chorobę serca. Dzisiaj zastanowimy się nad problemem numer jeden, na przykład numer dwa i czego możesz dostarczyć natychmiast. Natomiast też zastanowimy się nad tym, co jest wspólne dla tych wszystkich chorób, jak również mam dla Ciebie niesamowitą niespodziankę na, ko- na koniec. Także zostań ze mną do końca, ponieważ na koniec jest prezent. Także oglądamy, mam nadzieję, że Wam się spodoba takie podejście do tematu po to, żeby Cię nakierować, nakierować i zobaczyć, co się dzieje. Czyli zacznijmy od choroby serca. Choroby serca są wymieniane jako numer jeden, jeśli chodzi o powody, problemy zdrowotne kobiet. Według mnie numer jeden powodem jest adrenalina, a w zasadzie jej brak. Wiele osób mówi, że była zestresowana, dostała zawału serca, ale nie wiem, czy wiesz, że tak naprawdę to odwrotnie działa, niż nam się wydaje. Będąc cały czas w stresie, powodując to, że nasze ciało cały czas się napina, cały czas potrzebuje hormonów stresowych, w pewnym momencie jesteśmy w stanie wyczerpać swoje nadnercza. I tak jak w całym ciele adrenalina działa na zasadzie skurczu, w sercu akurat, w głównej arterii serca działa na zasadzie rozkurczu. Zupełnie odwrotnie niż w całym ciele. Adrenalina jest potrzebna dla twojego serca, żeby dostarczyć więcej tlenu, żeby się rozszerzyły, rozszerzyły naczynia i żeby dotlenić serce.
Kiedy zabraknie adrenaliny, niestety serce może doznać zawału, mogą powstać problemy Twojego układu krążenia, może powstać zator w Twoim układzie krążenia. Dlatego numer jeden problemem, powodem jest brak adrenaliny. Przez wiele lat zestresowany człowiek. Na miejscu drugim to jest zwężenie tętnic. Zwężenie tętnic, które powstaje ze względu na co? Na za dużą ilość węglowodanów, które spożywamy w diecie. Czyli co? Nadmiar insuliny. Nabudowywanie, nabudowywanie, nabudowywanie takiego bandaża, który zabezpiecza tętnicę przed rozpadnięciem się przez nasz organizm. W pewnym momencie powoduje to, że tego jest za dużo. Zwężają się tętnice i powstaje problem układu krążenia, problem chorób serca. Dlatego te dwa pierwsze problemy są najważniejsze. Te problemy bardzo często rozwiązujemy, zmieniając sposób odżywiania, zmieniając swój sposób podejścia do życia, ale o tym wszystkim opowiem Ci na końcu, żeby za długo nam to nie potrwało. Czego jest niedobór? Przede wszystkim potasu. Potas to pierwiastek numer jeden, który jest niezbędny do tego, żeby Twoje serce pompowało. Jeśli słyszysz kołatanie w uchu, jeśli masz jakąś arytmię, jeśli Twoje serce nie pracuje poprawnie, brakuje Ci potasu, ponieważ potas jest elektrolitem, który zapewnia wyładowanie elektryczne. Serce to jest pompka. Potas jest niezbędny do powstawania pompowania. Jeśli nie masz potasu, brakuje Ci pompowania. Brakuje też witaminy E. Witamina E, czyli witamina życia, która jest niezbędna dla Twojego serca. Na drugim miejscu wymieniany jest rak piersi. Rak piersi, który rzekomo dziesiątkuje kobiety na świecie. Bardzo ważną rzecz pragnę teraz podkreślić. Ja nie jestem lekarzem, natomiast mam doświadczenie, ponieważ Agnieszka hodowała sobie raka piersi. Mam doświadczenie, ponieważ moja mama ma usuniętą pierś. Mam doświadczenie, ponieważ najczęściej z tym się spotykam, kiedy rozmawiamy z kobietami. Rak piersi sam w sobie nie jest zabójcą, a raczej leczenie tego raka doprowadza do tego, że kobiety się rozsypują i niestety odchodzą z tego świata. Co powoduje raka piersi? Przede wszystkim rozchwiana gospodarka estrogenowa. Estrogen to jest najsilniejszy hormon w Twoim ciele, który jest produkowany przez jajniki, który odpowiada za to, żeby Twoje ciało się przygotowało do ciąży. Przynajmniej raz w miesiącu Twoje ciało przygotowuje się do ciąży. Kiedy jajeczkujesz, je, estrogen się pojawia w dużych ilościach, rosną Ci piersi, rosną Ci biodra, zmienia się kształt Twojego ciała. Jeśli masz dobrze funkcjonujące ciało, to ten estrogen nie robi ci problemów. Jest produkowany, po paru dniach to wszystko wraca do normy. Estrogen jest oczyszczany przez twoją wątrobę. Natomiast ze względu na to, co żeśmy zaczęli sobie wprowadzać do swojego organizmu, pomimo tego nawet, że twoje estro-, twój estrogen działa poprawnie, twoje estrogeny działają poprawnie, estrogenów możesz mieć za dużo, ponieważ spożywasz mleko i produkty mleczne, które zawierają masę estrogenu. Masz cały czas styczność z różnymi elementami środowiskowymi, które zawierają estrogeny i w pewnym momencie twoje ciało nie radzi sobie z estrogenami i powstają zmiany. Drugim problemem, który nie mogłem się zdecydować, który w tym momencie jest problemem numer jeden, jeśli chodzi o piersi, to jest kortyzol. To jest drugi hormon stresu. Czyli zobacz, znowu stres. Znowu coś, co wytworzyliśmy sobie w swoim środowisku. Kortyzol, który pompowany cały czas, niestety powoduje to, że piersi są zostawione na samym końcu. Nie tak jak mężczyźni by chcieli, żeby piersi były na pierwszym miejscu. Twoje ciało zostawia piersi na później. Ponieważ kiedy pojawia się kortyzol, kortyzol to jest ucieczka. Za dużo estrogenu i za dużo kortyzolu może spowodować u ciebie raka piersi. Znowu pojawia się insulina. Dlaczego? Dlatego, że rak żywi się cukrem. Rak żywi się cukrem. Komórki y, y, nowotworowe zjadają dziesięć razy więcej glukozy niż zwykła komórka. One chcą się szybko rozwijać. Dlatego kiedy spożywasz cukier, jakąkolwiek, jakiekolwiek węglowodany, na przykład leczysz się teraz na nowotwór i jesteś w szpitalu i spożywasz chleb, to za-, nakarmiasz, karmisz swojego raka. Niestety system ma to w dupie. Nie zajmuje się tymi tematami, leczy ciebie, ale nie wyleczy. Jeśli odstawisz węglowodany, przestaniesz karmić raka. Jeśli zlikwidujesz stres, przestaniesz karmić raka. Jeśli przestaniesz jeść zupę mleczną, przestaniesz karmić raka. Czego ci najbardziej brakuje? Antyoksydantów. Antyoksydanty są to specjalne składniki, głównie witaminy, które są do tego, żeby wybierać z naszego organizmu wolne rodniki i oczyszczać nasze ciało z tych, z tych zużytych komórek. Dużo więcej w naszych filmach opowiadałem już wcześniej. Na trzecim miejscu jest wymieniany rak jajnika i szyjki macicy, czyli znowu rak. Głównym powodem, według mojej wiedzy, znowu jest estrogen i znowu mleko zwierząt. Tutaj jest wręcz jednoznacznie podkreślone, badania w Szwecji udowodniły, że osoby, które spożywały, kobiety, które spożywały najwięcej mleka, chorowały też najczęściej na raka jajnika, jak również raka szyjki macicy. To samo jest u mężczyzn, ale dzisiaj zajmujemy się kobietami.
Nadmiar czego? Znowu kortyzolu. Bardzo często problemem raka jajników nie jest samo jedzenie, a stres spowodowany rozłąką. Stres roz- spowodowany utratą. Niestety nasze organizmy działają też w takim systemie psychosomatycznym, w którym mogą wywołać sobie same choroby poprzez interpretację zdarzenia. Jeśli coś w twoim życiu się wydarzyło, na przykład problem z dziećmi, problem z mężem, to twoje ciało może zareagować w ten sposób: aha, potrzeba będzie znowu dać potomka. Niestety nie zachodzisz w ciążę, a twoje ciało produkuje tkankę nowotworową na twoich narządach rodnych. O tym więcej w naszych programach. Czego na pewno masz niedobór? Sulforafan. Sulforafan jest to specjalna siarka, która jest zawarta w warzywach kapustnych, która likwiduje takiego raka. Ona po prostu odcina naczynia krwionośne, które karmią raka. Tutaj też oczywiście w przypadku jest kortyzol, ale też insulina, która buduje tego raka i węglowodany, ale tutaj sulforafan, jod. Jod wspaniale wspomaga pozbywanie się takiego raka, jak również warzywa kapustne. Na czwartym miejscu jest wymieniana osteoporoza. W zeszłym tygodniu robiłem na ten temat film. Osteoporoza. Podstawowy i najważniejszy problem powstawania osteoporozy to jest co? Usunięcie jajników. Szok, prawda? Tutaj mamy rak szyjki, e, rak jajnika. E, pojawia się jakiś guz, pojawia się jakiś torbiel, torbiel. Lekarz podejmuje decyzję, żeby usuwać. Pojawia się osteoporoza. Podstawowy problem – usunięcie jajników. Znowu zachwiana gospodarka. Gospodarka estrogenowa, gospodarka wapniowa. Wiele osób sobie myśli, że osteoporoza to jest problem wapnia. Jak mam osteoporozę stwierdzoną, to teraz potrzebuję pić litrami mleko, zażywać te wa- ten wapń i tak dalej, i tak dalej i umiera na raka, na y, chorobę serca i umiera na zawał. Problem wapnia nie polega z tego, że wapnia dostarczasz za mało do swojego organizmu. Problem wapnia polega troszeczkę na tym, że twoje ciało nie przyjmuje tego wapnia, które wprowadzasz. Ponieważ nasze ciało nie przyjmuje mleka, nasze ciało nie przyjmuje wapnia z kredy. My nie jesteśmy kredożercami, a nam się sprzedaje kredę po prostu, żebyśmy ją żuli sobie. Możesz pojechać do szkoły podstawowej, polizać sobie kredę taką szkolną, jeśli takąkolwiek jeszcze używają. W każdym bądź razie nasze ciało przyjmuje wapń z roślin. W roślinach jest cudowny wapń. Ale czego ci brakuje, jeśli masz osteoporozę? Brakuje ci przede wszystkim spokoju. Bo to spokój spowodu- ten spokój spowoduje to, że w twoim organizmie zacznie się wspaniała produkcja i roz, roz, rozprowadzanie twojego wapnia na, po twoim y, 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 ciele. Wspaniała produkcja hormonów, które będą odpowiedzialne za to. Brakuje ci flory bakteryjnej.
Flora bakteryjna, która, uwaga, będzie produkować witaminę K dwa, która jest odpowiedzialna za to, żeby rozprowadzać wapń z warzyw, które spożywasz, na wszystkie elementy Twojego ciała, gdzie ten wapń powinien się znaleźć. Natomiast jeśli będziesz nadal robić to, co robi większość osób, nieświadoma, czyli pić mleko, z drugiej strony zażywać wapń, to umrzesz na, na chorobę serca. Na piątym miejscu tarczyca. Tarczyca bardzo często, problem tak naprawdę przeze mnie omawiany numer jeden tutaj na kanale. Najwięcej filmów na ten temat znajdziesz, pewnie z pięć filmów na temat tarczycy spośród tysiąca trzystu filmów, które nagraliśmy, już jest nagranych. Tak jak powiedziałem, wszystkie filmy odnośnie konkretnej choroby znajdziesz pod spodem w opisie w przeciągu około godziny od tego live'a. Tarczyca. Numer jeden problem tarczycy to wcale nie jest tarczyca, to jest wątroba. Numer jeden problemem tarczycy jest wątroba, ponieważ wątroba nie konwertuje hormonu, który jest produkowany przez tarczycę, ponieważ jest otłuszczona, ponieważ nie pracuje poprawnie. Dlaczego jest otłuszczona? Ponieważ jest za dużo węglowodanów. Numer dwa to są jajniki, problem jajników. Jeśli produkujesz za dużo estrogenów, a jeszcze dodatkowo spożywasz mleko, to masz za dużo estrogenów w swoim ciele i zamiast w receptorach tarczycy wychwytywać jod, wpada tam estrogen. I robi się problem. Na trzecim miejscu nadnercza, tak samo problem z tarczycą. Tarczyca dopiero na czwartym miejscu, chyba że została wypalo-, wypalona jodem, e, i wtedy mamy problem. Wypalona, czyli specjalne naświetlanie, przed czym o, naprawdę mocno przestrzegam. Co mamy tutaj? Nadmiar czego w przypadku tarczycy? Na, na, nadmiar insuliny, czyli znowu za dużo węglowodanów, nadmiar estrogenów i nadmiar stresu. Czego mamy niedobór? Przede wszystkim jodu. Niedobór jodu stanowi podstawowy problem braku hormonu w tarczycy, ponieważ hormon w tarczycy powstaje z jodu. Nazywa się T cztery. Co to oznacza T cztery? Cztery molekułki jodu. Te cztery molekułki jodu wychodzą z twojej tarczycy, idą do wątroby. W wątrobie następuje konwersja. Jedna molekułka jodu zostaje w wątrobie i powstaje T trzy. I T trzy rozprowadzane jest po twoim ciele, żeby w twoim ciele powstawał metabolizm, żeby był sygnał do twoich komórek, żeby wytwarzała się energia. Jeśli nie masz jodu, nie dodajesz sobie jako pokarmu jodu, to nie masz z czego produkować swoich hormonów. Brakuje ci też warzyw kapustnych, dlatego że warzywa kapustne będą oczyszczać twoją wątrobę.
Następne, numer sześć, choroby autoagresji. Podstawowy i numer jeden i praktycznie najważniejszy problem, jeśli chodzi o choroby autoagresji, to jest kortyzol. To jest problem stresu. Jeśli opanujesz swój kortyzol, jeśli opanujesz stres, to bardzo często choroby autoagresji się cofają. Natomiast w przypadku chorób autoagresji jest to taka praca z tym, co wydarzyło się wcześniej. Czyli potrzebujemy się cofnąć do zdarzenia, które było do osiemnastu miesięcy przed objawami autoagresji. Co się wydarzyło? Co się wydarzyło, że spowodowało, że w twoim ciele nastąpił tak silny stres, że twoje ciało nie radzi sobie teraz z takimi schorzeniami. I jest ich ponad osiemdziesiąt, nie będę ich wymieniał. Choroby autoimmunologiczne, choroby autoagresji. Jak, jeśli masz jakąś, to na pewno wiesz. Nawet Hashimoto w przypadku tarczycy, to wcale nie jest problem tarczycy. To jest problem stresu. Czego ci brakuje? Słońca, a w zasadzie spacerów na zewnątrz. Znowu warzywa kapustne i kurkumina bardzo często tutaj pomaga. Tak jak widzisz, to jest w bardzo dużym skrócie, ale mam nadzieję, że ciekawie. Na siódmym miejscu wymieniana jest depresja, niepokój. Według mnie numer jeden problemu z depresją i niepokojem jest niedożywienie, numer dwa zmęczenie. Ale nie mogę się zdecydować, który jest pierwszy. Niedożywienie, zmęczenie to są dwa czynniki. Nadmiar kortyzolu przez dłuższy okres czasu lub nagłe zdarzenie. Jeśli masz stresującą pracę, albo jesteś w stresującym, stresującym związku, albo przechodzisz chiński potop ze stresem, to wtedy kortyzol wyniszcza twoje ciało. Może nie zniszczy kortyzol twojego ciała, ale go może zabraknąć w momencie, kiedy będzie ci już potrzebny, bo on się wyczerpie, twoje nadnercza będą osłabione. Pompują, pompują, pompują ten kortyzol, w pewnym momencie nie dadzą rady pompować i powstaje depresja, powstaje, e, e, powstaje niepokój. Czego ci brakuje? Warzyw, owoców i spokoju. Na ósmym miejscu menopauza, a w zasadzie problemy z nią związane. Ponieważ menopauza sama w sobie jest to taki proces naturalny, który zachodzi w naszym ciele. Natomiast wiele osób uskarża się na różnego rodzaju e, objawy menopauzy. I tutaj numer jeden to są wyczerpane nadnercza. Ponieważ nadnercza są takimi e, gruczołami, które mają przejąć produkcję twoich hormonów z jajników. Jajniki się wyłączają, nadnercza potrzebują przejąć kontrolę i zacząć produkować te hormony, które wcześniej produkowały jajniki. Oczywiście w mniejszej ilości, bo już nie będziesz się przygotowywać do ciąży i tego estrogenu nie potrzebujesz tak dużo, ale potrzebujesz pewną ilość, każdy z nas go potrzebuje. Jeśli wyczerpiesz nadnercza przez swoją młodość, przez swoje dorosłe życie, to będziesz mieć problemy z menopauzą, w zasadzie z, z przechodzeniem trudnym przez menopauzę.
Czyli co jest nadmiar? Stresu i insuliny także. Ponieważ insulina tutaj w tym przypadku będzie wygłuszać działanie innych hormonów. Insulina będzie przeważać. Bardzo często osoby, które mają menopa- ciężką menopauzę, mają też insulinooporność. Czego ci brakuje? Brakuje ci warzyw, jodu i boru. Także warto tych rzeczy po- poszukać. A teraz takie szybciutkie podsumowanie. Jak zauważyłaś być może, numer jeden powodem twoich chorób nie są żadne geny. Nie jesteś jakaś wadliwa. Nie masz wadliwych jajników, nie masz wadliwych piersi, nie jesteś zepsutym elementem. Jesteś idealna. Natura stworzyła cię idealną. Natomiast stworzyliśmy sobie środowisko, które nie jest dla ciebie idealne. I w tym środowisku ktoś ci nagadał, że ty musisz się wszystkim stresować. Ktoś ci powiedział, że musisz się wszystkim przejmować. Ktoś ci powiedział, że musisz zadbać, żeby ci wystarczyło do pierwszego, żeby mieć to, żeby mieć tamto. Stres, który wytwarzasz w swoim ciele przez całe swoje życie, powoduje większość twoich chorób. Czyli nadmiar kortyzolu i adrenaliny przez młode lata spowoduje to, że w pewnym momencie nie będziesz mieć wystarczająco kortyzolu, nie będziesz mieć wystarczająco adrenaliny. Ponieważ jesteś cały czas w stanie wciąż uciekaj lub walcz. Jeśli cały czas będziesz w tym stanie, to niestety nie będziesz mogła być zdrowa. Bo kiedy jesteś w stanie stresu, uciekaj lub walcz, uciekasz od zwierzęcia, od jakiegoś niebezpieczeństwa, to twoje ciało wtedy nie myśli o trawieniu i masz problemy z niedoborem swoich składników odżywczych, bo wtedy układ pokarmowy jest wyłączony. Wtedy uciekamy, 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 a nie tam będziemy coś trawić. Masz problemy wtedy na przykład z ciążą. Nie możesz zajść w ciążę. Dlaczego? Dlatego, że nie ma rozmnażania. Jak uciekamy, uciekamy, to nie ma rozmnażania. Masz problemy ogólnoustrojowe. Cały system jest rozchwiany, ponieważ ty cały czas uciekasz i walczysz. Kiedy przestaniesz uciekać? Kiedy przestaniesz walczyć? Starczy już. Masz tylko jedno życie, tu i teraz, w tym momencie. Zastanówmy się nad tym, jak możemy to zrobić, żeby to, co mamy, doświadczyć i cieszyć się z tego, co mamy. Numer dwa to jest insulina, ponieważ nasze pokarmy są źle skonstruowane. Pieczywo i cukier, czyli węglowodany, a potrzebujemy zero takich produktów. Zero! Potrzebujemy nul, zero węglowodanów. Nie potrzebujemy żadnego pieczywa, nie potrzebujemy żadnych makaronów, nie potrzebujemy żadnej mąki, żadnego cukru, nie potrzebujemy żadnych napojów słodzonych, nie potrzebujemy żadnej kawki dosładzanej, nie potrzebujemy nic słodkiego poza owocami, bo my jesteśmy zwierzętami owocożernymi. Natomiast te wszystkie wytwory, które zostały stworzone, niszczą nasze ciało i zabijają cię przedwcześnie.
Bo widzisz, wszyscy umrzemy, ale po co umierać w mękach? Po co mają nas kroić? Po co mają nas leczyć? Jak możemy żyć w pięknym ciele, któregoś dnia zamknąć sobie oczy i nie wstać? Na trzecim miejscu oczywiście niedożywienie. Cały świat cierpi na niedożywienie. Niedożywienie nie wynikające z tego, że brakuje nam białka. Nie wynika z tego, że ktoś nie zrzucił nam ryżu, tak jak głodującym dzieciom w Afryce. On wcale z tego nie wynika. On wynika z tego, że my po prostu jemy niewłaściwe jedzenie. A teraz jest coraz gorzej. Mamy przede wszystkim brak podstawowych składników odżywczych w przemysłowym jedzeniu. Jesteśmy w erze przemysłowego jedzenia. To tak się szybko zmienia, że nawet nie zauważyłeś. Przemysłowe jedzenie stało się częścią naszego życia. Dopóki nie wrócimy do naszych ogrodów, dopóki nie zaczniemy uprawiać permakulturowo na przykład naszych roślin, nie mamy szans na zdrowe ciała. Bez, mamy tak, brak podstawowych składników odżywczych w przemysłowym jedzeniu plus bezużyteczne sztuczne suplementy. Przemysł sobie wymyślił coś takiego, że da ci bezużyteczne przemysłowe jedzenie i to przykryje bezużytecznymi sztucznymi suplementami. To tak nie działa. Nasze ciało na tym nie jedzie. Dlatego umieramy. Dlatego umieramy coraz szybciej i częściej. To, że niby średnia wieku idzie w górę, to to jest oszukana liczba, bo to jest średnia wieku ludzi, którzy żyli pięćdziesiąt lat przed nami. To jest średnia wieku którzy, ludzi, którzy żyli pięćdziesiąt lat przed nami. To jest, są moi dziadkowie. Nasze pokolenie, moja mama z moim tatą pokolenie, to jest pokolenie, które odchodzi. To są pierwsze pokolenia, które umierają szybciej niż ich rodzice. Dlaczego? Dlatego, że weszliśmy, weszliśmy w erę przemysłowego jedzenia. Jemy w zasadzie osiem produktów. O tym będzie odrębny film. Do czego Cię zachęcam, to usuń węglowodany plus mleko ze swojego jedzenia i wszystkie pochodne od mleka. Usuń też częste jedzenie plus sztuczne suplementy i stres. Jeśli to zrobisz, to będziesz miała jeden plusik. Jedną część do plusika. Wprowadź jod, warzywa kapustne, najlepiej w sokach warzywnych, one się wtedy wspaniale przyswajają. Czasowe jedzenie, to znaczy jeden lub dwa posiłki w ciągu dnia. Regularne posty, przynajmniej raz w tygodniu jeden dzień, raz, dwa razy w roku, takie siedem dni postu, jak żeśmy robili teraz w tym momencie, plus ćwiczenia. Nie musisz codziennie ćwiczyć, wystarczy, że chodzisz na spacery. I uśmiech. Uśmiech i radość z tego życia. A mam nadzieję, że teraz po tym, co Ci przekażę, uśmiech na Twojej twarzy pokaże się jeszcze większy.
Alfa Pure Zbyszek Bańkowski wpadł na niesamowity pomysł. Na niesamowity pomysł, który Ci w tym momencie pokażę. Niesamowity pomysł czegoś, co wydaje mi się jest strzałem w dziesiątkę. Zbyszek wymyślił razem ze swoim zespołem, ze swoją ukochaną Asią prawdopodobnie, którą też serdecznie pozdrawiam, jeśli nas teraz oglądają, wspaniałe garnki, które będziemy mogli wykorzystać do przygotowywania naszych soków. Jeszcze jedno zdjęcie Ci pokażę, bo wspaniale to wygląda. Jeszcze jedno zdjęcie z wyciskarką, jak to pięknie można ustawić przy wyciskarce. Te naczynia będą pięknie również pasowały do wyciskarki, którą macie i możecie to pięknie wykorzystać. Uwaga! Naczynia gliniane! Wracamy do tradycji. Co znajdziemy na stronie Alfa Pure, co możemy poczytać o naczyniach glinianych? Przede wszystkim, co my tutaj mamy? Pierwsze naczynia gliniane pojawiły się w Japonii około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Z kolei w Polsce pierwsze wzmianki o wyrobie i użytkowaniu tychże naczyń datowane są na piąte tysiąclecie przed naszą erą, czyli pięć tysięcy lat w Polsce już używamy naczyń glinianych. I co ty na to, żeby do nich powrócić? Naczynia gliniane, co one nam dadzą? Przede wszystkim dadzą nam tradycję i najstarsze naczynia. Czyli jeśli nasi praprzodkowie korzystali z nich, potrafili z nich korzystać, nie zanieczyszczali w ten sposób środowiska, czyli zero zanieczyszczenia organizmu i środowiska, to my też będziemy mogli zacząć działać tak jak oni. To jest w stu procentach naturalny produkt. Zero wytwarzania sztucznego. Ręcznie wytwarzany każdy garnek przez garncarza. I takie garnki będziesz mógł mieć w domu, będziesz mogła mieć w domu. Możliwe strukturyzacja i oczyszczanie wody w tych garnkach. Glina działa na zasadzie takiego oczyszczania z toksyn, czyli na przykład nie trzeba będzie jakiegoś drogiego filtru za dwa i pół tysiąca złotych, czy strukturyzatora wody za dwa i pół tysiąca złotych, a wystarczy mieć garnki takie w domu, zalać sobie wodę, po kilku godzinach garnki wciągają toksyny, jak również strukturyzują wodę, ponieważ glina w jakiś sposób tam bąbelkuje, coś tam się dzieje z tym. Kiedyś odrębny filmik na ten temat zrobię, nie chcę dzisiejszego live'a przeciągać. I Zbyszek wpadł na pomysł, niesamowity pomysł. I wpadł na pomysł, żeby dać prezent wszystkim kobietom na ósmego marca. Tylko dzisiaj, ósmego marca, jeśli kupisz Alfa Pure, wyciskarkę Alfa Pure na stronie alfa pure kropka p l. Za momencik wkleję link pod spodem. Dołożysz sobie naczynia gliniane, które kosztują sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Te naczynia dostaniesz za jeden złoty. Czyli tylko dzisiaj wyciskarka Alfa Pure i naczynia gliniane wartości stu sześćdziesięciu dziewięciu złotych za jeden złoty. Potrzebujesz wpisać tylko kod naczynia Alfa przy zakupie tego zestawu. Czyli wyciskarka do soków Alfa Pure i naczynia gliniane za jeden złoty. Dziękujemy. To jest prezent od Zbyszka i Alfa Pure. Wydaje mi się, że naprawdę wspaniały. Ja będę robił odde-, oddzielne filmy na temat gliny, na temat powrotu do natury i tradycji. Bo widzisz, jeśli dobrze się nad tym wszystkim zastanowić, to większość chorób, które w tym momencie wyniszcza ludzkość, to są tak zwane cywilizacyjne. Jakie to są choroby? Są to choroby, które powstały z rozwoju cywilizacji. Które powstały ze względu na to, że mamy za dużo stresu, że zaczęliśmy jeść przemysłowe jedzenie z za dużą ilością węglowodanów i że za mało jemy warzyw i owoców, jak również korzy-, korzystamy z natury. Jeśli cofniemy się ze dwa pokolenia wcześniej i zaczniemy robić to, co nasi pradziadowie, przy dzisiejszych warunkach higienicznych, bo wcześniej problemem oczywiście były warunki higieniczne, rozwój bakterii, jakieś inne zarazy spowodowane brudem po prostu, po prostu i ubóstwem dziesiątkowały ludzi. Dzisiaj już to wyeliminowaliśmy. Wyeliminujmy teraz Big Pharmę, wyeliminujmy jedzenie przemysłowe, wróćmy do natury, zacznijmy korzystać z glinianych garnków, zacznijmy jeść drewnianymi łyżkami, naczyniami, zacznijmy spożywać warzywa i owoce i wszyscy będziemy zdrowi i szczęśliwi. Czego Ci naprawdę serdecznie życzę przy okazji tego święta i mam nadzieję, że to będzie cudowne święto i nie tylko, że cały rok i całe Twoje życie będzie cudowne. Znajdziesz pod spodem filmy, które odniosą się do innych, y, aspektów Twoich chorób i podziel się tym live'em z innymi. Życzę Ci